Działdowski Urząd Skarbowy zwyciężył w ogólnopolskim konkursie zorganizowanym przez Business Centre Club i uzyskał certyfikat Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy.
Jest mi niezmiernie miło Państwa poinformować, że Urząd Skarbowy w Działdowie zwyciężył w konkursie Urząd Skarbowy Przyjazny Przedsiębiorcy. Było to, był to dwudziesty konkurs organizowany przez Stowarzyszenie Business Centre Club i jako mm, zajęliśmy pierwszą lokatę w województwie warmińsko-mazurskim. Także dziękujemy pięknie przedsiębiorcom za tak pozytywny odbiór, za docenienie kompetencji pracowników i jest nam niezmiernie miło, że doceniacie Państwo naszą pracę. Na początku roku B B C ogłasza, ogłasza konkurs w mediach dostępny dla każdego przedsiębiorcy. Każdy przedsiębiorca, jeżeli chce wziąć udział w takim konkursie, chce ocenić swój urząd skarbowy, może wypełnić ankietę. Z naszego rejonu spłynęło bardzo dużo ankiet, było do oceny kompetencje pracowników, były oceniane terminowość realizacji zadań, tworzą relacje pomiędzy pracownikami, pomiędzy przedsiębiorcami a Krajową Administracją Skarbową. I nasz urząd naprawdę otrzymał bardzo wysokie noty i bardzo się z tego cieszymy, że ta nasza ciężka praca, która jest realizowana z zadaniami trudnymi, została doceniona właśnie przez przedsiębiorców.
To nie jedyny sukces naszego urzędu. Zajął również trzecie miejsce w zorganizowanym przez Gazetę Prawną rankingu jako najbardziej efektywny mały urząd skarbowy.
Otrzymaliśmy również bardzo ważne dla nas wyróżnienie. Otóż znaleźliśmy się na podium krajowego rankingu Dziennika Gazety Prawnej jako najbardziej efektywny urząd skarbowy w kraju. Dziennik Gazeta Prawna tworzy ranking urzędów skarbowych na podstawie danych pozyskanych z Ministerstwa Finansów, z Departamentów Krajowej Administracji Skarbowej. Jeżeli chodzi o efektywny urząd, najbardziej efektywny urząd skarbowy, pod uwagę były brane trzy kategorie, a mianowicie szybkość podejmowanych działań windykacyjnych, nieprawidłowość, nieprawidłowości w stwierdzonych kontrolach podatkowych, jak również trzecia to szybkość wydawania decyzji podatkowych od momentu wszczęcia postępowania podatkowego do chwili doręczenia decyzji podatkowej. Nagrody, które, które nam zostały przyznane w ostatnim okresie, to przede wszystkim zasługa pracowników, z którymi mam przyjemność współpracować. To świetni fachowcy, doskonale ze sobą współpracujący, którzy wykazują się dużą empatią w stosunku do przedsiębiorców, do podatników. I cieszę się bardzo, że te wysokie standardy obsługi klienta zostały właśnie dostrzeżone zarówno w ankietach, jak i w ogólnopolskim rankingu Dziennika Gazety Prawnej.
Co warte podkreślenia, Urząd Skarbowy w Działdowie jest również przyjazny dla osób niepełnosprawnych.